Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Trove'a. Dzisiaj po raz kolejny Luxion wylądował i jakby się zdawało, tak jak rok temu i 2 lata temu, będą jakieś może nie niesamowite rzeczy, ale niezwyczajne. No oczywiście u Luxiona, prawda, bo w końcu dzisiaj jest Black Friday. A tutaj takie lelum polelum, nic specjalnego. Także nawet nie ma tutaj co za dużo mówić, prawda? Jak zawsze 15 dusz sobie kupcie na początek. Empower Gem Boxy kompletnie nieopłacalne, bo to jest cena za jeden. 5 razy można kupić. Bez sensu to w ogóle zapomnijcie o tym. A tutaj widzę, że są 3 mounty, które warto kupić za monety, bo nie można ich dostać inaczej. Po prostu są nietradowalne. Gdzie on jest? Turkey Throne. 50 mastery za 50 monet można śmiało brać. Ten kurczak, chyba kurczak, jakiś, no jakiś gołąb. Kosztuje 75 monetek i daje 50 mastery, też jest nietradowalny. I Radiant to może kosztować nawet więcej. O właśnie, znaczy może dawać więcej. Aż 100 mastery. I tak mi się coś kojarzy, że wtedy jak były te dzienne tokeny, to właśnie można było wtedy go dostać, chociaż nie jestem pewien. A może to było z jakiegoś eventu? No w każdym razie dawno temu już były te 3 mounty i teraz widzicie, można je dostać tylko za monetki. Także polecam w pierwszej kolejności tuż po duszach zrobić sobie właśnie te 3 mounty za monety, no bo inaczej ich nie zdobędziecie i to dlatego powinniście teraz sobie je ogarnąć. Aż 3 na raz to rzadko się widzi, żeby aż 3 na raz były nietradowalne, prawda, u Luxiona. Tutaj śmiało można za Fluxa sobie kupić kolejnego mounta, który daje 50 mastery. I ostatni też daje 50 mastery, też jest tradowalny i za 140 monet, znaczy 140 tysięcy Fluxa za 75 monet. Także tak to wygląda. Dzisiaj nie ma nic specjalnego, takiego jak na Black Friday, prawda? Ale jak na takiego Luxiona, to są aż 3 rzeczy, które mogliście długo czekać, dlatego że były z jakichś eventów, które kiedyś tam były i teraz nie mogliście ich dostać. Także no, Luxion jest fajny dla tych, którzy przegapili jakieś eventy, prawda? Także dusze w pierwszej kolejności, potem kupcie sobie te 3 mounty które są nietradowalne. No i na samym końcu te dwa za Fluxa. Te Empower Gemboxy kompletnie olejcie, bo się nie opłaca, a Luxionowe style, no to na samym końcu, jak już macie wszystkie smoki, prawda? Tak jak zawsze. To chyba by było tyle. Nie ma tu tutaj dużo gadać odnośnie tego samego Luxiona. Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście miłych zakupów. No i może ustrzelcie jakąś okazję poza Luxionem, prawda? No w końcu jest Black Friday, może akurat coś. Tylko oczywiście pamiętajcie, że te ceny, które są pokazywane, że z jakiejś tam ceny jest przecena, to nie zawsze jest prawda, bo dużo cen zostało podniesionych celowo, na przykład tydzień przed o 200 i tak dalej. Także nie napalajcie się, kiedy widzicie przecenę 500 zł, tylko patrzcie tą finalną cenę i patrzcie, czy taka cena jest, wiecie, odpowiednia dla na przykład telefonu, prawda? Także nie dajcie się ponieść głupocie Black Friday, tylko róbcie mądre zakupy i w grze, i w prawdziwym życiu. Do zobaczenia na następnym odcinku.